Dzień dobry. Chciałbym dzisiaj Państwu zaprezentować samochód nowy z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Volkswagen Passat Alltrack z silnikiem dwulitrowym T D I sto dziewięćdziesiąt koni, napędem na cztery koła four motion. Jest to wersja wyposażenia Alltrack, charakteryzuje się większym prześwitem oraz dodatkowymi elementami osłonnymi. Jest wyposażona w siedemnastocalowe felgi aluminiowe, światła LEDowe, halogeny przeciwmgielne, system front assist i aktywny tempomat. Zajrzyjmy do wnętrza pojazdu. W środku mamy specjalną tapicerkę zarezerwowaną dla wersji Alltrack, fotele Ergo Comfort, system nawigacji satelitarnej Discover Media, mamy klimatyzację, podgrzewane fotele, bezkluczykowy dostęp, automatyczną skrzynię biegów, kierownicę specjalną zarezerwowaną dla wersji Alltrack, aktywny tempomat, klasyczne zegary oraz system wzywania pomocy on-call. Tylna klapa jest unoszona elektrycznie. Z tyłu mamy dodatkowo rolety w tylnych drzwiach. Prezentowany samochód katalogowo jest wyceniony na sto dziewięćdziesiąt siedem tysięcy osiemset złotych. Jak już wspomniałem, jest to auto z dwa tysiące dziewiętnastego roku i przysługuje dosyć duży rabat. Ale szczegóły znajdziecie Państwo na naszej stronie Otomoto oraz zapraszam do kontaktu telefonicznego. Dziękuję bardzo.